Mała, spójrz mi na oczy, naprawdę nie kłamię. Naprawdę nie kłamię. Spójrz mi na oczy, naprawdę nie kłamię. Działasz jak narkotyk, naprawdę nie kłamię. Naprawdę nie kłamię, bo po co miałbym kłamać, skoro jesteś taka fajna? Baran, otwieraj szampana, będzie dobra jazda. Mam dzisiaj zamiar zasnąć pod stołem, bo w końcu jest piątek. No i wbija mała, a tamta niech spierdala. Mała, spójrz mi na oczy, naprawdę nie kłamię. Działasz jak narkotyk, naprawdę nie kłamię. Hej, naprawdę nie kłamię, bo po co miałbym kłamać, skoro jesteś taka fajna? Mało, chodź ze mną zrobić śniadanie. Czemu? Czemu? Masz fajne siadanie. Bo masz fajne siadanie. Ej. Masz fajne siadanie, naprawdę nie kłamię. Naprawdę nie kłamię. Naprawdę nie kłamię. Naprawdę nie kłamię. Co? Naprawdę nie kłamię. Bo po co miałbym kłamać, skoro jesteś taka fajna? Hej, ej stary, co się wczoraj działo? Totalnie niczego nie pamiętam.
No stary, wczoraj grubo było, totalnie, naprawdę. O 6:00 znaleźliśmy ciebie na przystanku, jak spałeś.
Co? Ej. Mała, wbijaj na melanż. Bawimy się dobrze, bawimy się świetnie. Jebać eskortki, bo ja wolę ciebie. Bo ja wolę ciebie, czy ty to rozumiesz? Tańczmy, jakbyśmy byli w niebie. Bawmy się tam, gdzie słońce wstaje najwcześniej. Bo nienawidzę liczyć czasu, nienawidzę liczyć hajsu. Mordo, przy tej siatki żabki, lecim na flanki, wygląd se klapki Nike. Idziemy do lasu obok działki, chuja kładę na sąsiadów, zwiedną wszystkie kwiatki. Na oczy, naprawdę nie kłamię. Działasz jak narkotyk, naprawdę nie kłamię. Naprawdę nie kłamię. Bo po co miałbym kłamać, skoro jesteś taka? Spójrz mi na oczy, naprawdę nie kłamię. Działasz jak narkotyk, naprawdę nie kłamię. Naprawdę nie kłamię, bo po co miałbym kłamać, skoro jesteś taka fajna?